Z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku.
Podlasie dwadzieścia jeden.
A ze mną jest
Maciej Dobrodziej.
Maciej Dobrodziej. Słuchajcie, jest
Fan, fan Cannibal Corpse.
tak, yy, fan kanibali, mówiąc po polsku.
Fa
Yy, a dzisiaj w roli kierowcy, kierowcy taksówka Podlasia, pod, Narodowa e, Komitetu Obywatelskiego Podlasia dwudziestego pierwszego wieku.
tak. Taksówka narodowa, narodowa. Tak jest. Taksówka. Także postęp dorobiłeś się kierowcy własnego.
Tak jest. Oraz, oraz yy, jako tutaj występuje, występujemy jako koordynatorzy wyborcy.
Tak. Zaznaczmy, że, że taksówka jest na gaz.
No i oszczędnie. E, o, oczywiście e, od Putina gaz.
O tak.
Bo, bo gaz jest od Putina, bo jesteśmy fanami Putina, jak, jak wszyscy wiedzą.
<laughs> Tak. Tak jest. <laughs> Oczywiście.
E, no, to już polityczny wątek.
I, i, i dobrze opłacanymi ruskimi agentami.
Dobrze. Nie, nie, to to bzdury pleciesz.
<laughs>
Jesteśmy polskimi agentami, agentami swoimi własnych nazwisk.
Tak jest. Tak.
E, e,
I bardzo dobrze opłacanymi.
chcielibyśmy być.
<laughs> Zdecydowanie.
<laughs> Dlatego walczymy o lepsze zarobki.
Tak jest.
Słuchajcie, e, jako koordynatorzy Polskiego Centrum Dialogu Narodowego przyjechaliśmy do Bielska Podlaskiego. Stoimy przed budynkiem, który został użyty jako rekwizyt w filmie Znachor i od tej nazwie tutaj widzimy jest taki szyld Znachor.
W filmie Znachor. Tak. Ja pokazuję.
To ta udana wersja remake'u, bo tu też był remake, przed wojną był pierwsza wersja Znachora, czarno-biała taka, a kolorowa, a widzisz, a kolor doktor Wilczur, no, a tu już jest Znachor.
O, nie wiedziałem. Wilczu, tak.
Właśnie tutaj pracowała, apteka była chyba, to robiło za aptekę i, i ta aktorka taka znana,
A, czekaj, to, to, nie, to nie była Anna Dymna.
grała tu właśnie. Dokładnie, Anna Dymna była.
Tak? Anna Dymna.
Oczywiście, że Anna Dymna, innej nie było. Więc my jesteśmy przy tym kultowym miejscu, a to, żeby było śmiesznie, to leży naprzeciwko ratusza, ratuszu, czy ratusza, yy, ra, ratusza miasta Bielsk Podlaski, yy, królewskiego miasta szlacheckiego.
Znaczy ratusza. No, rat, ratuszu. Ratuszu, ratuszu, bo forma brzmi. A po, pokaż całą tą. Cały domek pokaż.
Cały domek pokazuję, tak, to, to jest ten domek.
Dobra. No.
I to było użyte w tym, tym całym filmie.
Było spotkanie wyborcze, daliśmy namiary na koordyna-, mianowaliśmy panią Ewę na koordynatorkę wyborczą w Bielsku Podlaskim.
Tak, panią Ewę.
Ona ma papiery na miasto, miasto
Po wszystkie papiery. Na wielu ludzi.
Bielsk Podlaski oraz okolice, czyli jakby ktoś był z Orli, czy tam, tam z czego, to, to warto się zgłosić do pani Ewy z Bielska Podlaskiego. Ja numer telefonu dam pod tym filmem. Dzwońcie, jeżeli chcecie zasiadać w komisji wyborczej w Bielsku Podlaskim. Sława, to dzwońcie do pani Ewy. Jeszcze tam sześć miejsc chyba było. A jeżeli jesteście z okolic, też możecie, bo, bo pani Ewa ma od nas ze Związku Słowiańskiego, od pana Rynkowskiego, za co serdecznie dziękujemy chyba, bo to jest, słuchajcie, na cztery komitety, tylko pan Rynkowski stanął na wysokości zadania i po prostu dał upoważnienie w sensownym czasie, bo nie będziemy przecież jeździli i marnowali pieniędzy.
Za, tak, dziękujemy.
Ja tak naprawdę tutaj to z własnej kiesy robię i, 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 i że tak powiem, zamiłowania do mojego Podlasia. I tylko dlatego dajemy pracę ludziom spoza układu. Nie z Platformy Obywatelskiej, nie z PiSu, tylko ludzi, normalnych ludzi, którzy chcą dorobić.
Tak jest.
Więc słuchajcie, jesteśmy w Bielsku Podlaskim. E, może chce, chcesz coś dodać?
No, powiem, że bardzo ładne okolice. Zapraszam. Mi się bardzo podo- podoba.
Jak się jechało przez las? Bo mówisz, że, że ła, ła, ładnie.
Bardzo się ładnie jechało przez las. Pięk, piękna, piękna droga, piękne okolice, naprawdę.
Aha.
Jako mieszczuchowi warszawskiemu, no, y, polecam mieszczuchom, taka, jest taki oddech tej przyrody, natury.
Tak. No.
E, pełny, wierny oddech natury. Bardzo podoba mi się. No i fajne dziewczyny też są.
A właśnie, o dziewczynach wspomnij.
Tak, dzie- dziewczyny fajne, też niezmanierowane.
No. O.
E, także e, e, tak, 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 zdecydowanie, zdecydowanie ugotują, upiorą.
Takie, jakby to powiedzieć, e, lepsza wersja, lepsza wersja. Lepsza wersja, tak.
E, tak, tak.
W Warszawie takich nie ma.
Nie, znaczy są, ale ma, mało, ale nie taki, nie tak na wyginięciu, tak.
Nie ma. Znaczy może są, ale już na wyginięciu, tak? No tu pani, pani nam pokazuje, że, że nie ma.
No i tak. No to, no także, tak, tak, także, także no naprawdę wspaniałe miejsce.
Zgadza się z twoimi słowami, jednym słowem. Tak, tak.
Jeśli ktoś, tak, jeśli ktoś szuka szczęścia i miłości, to polecam.
Jesteś w szoku. Tak.
Czyli Bielsk Podlaski miastem szczęścia i miłości.
I miłości, tak jest.
I niech tak będzie.
I niech tak zostanie.
I niech tak zostanie, słuchajcie, jedziemy do Hajnówki, bo tam na nas ludzie czekają. Niestety deszcz pada, więc tyle nas było w Bielsku. Zrobiliśmy zakupy w lokalnym sklepie Żabka, więc najedliśmy się trochę i idziemy.
Żabka. Lecimy dalej.
Tu znachor jeszcze pokażemy ten budynek z filmu Znachor.
Tak.
Idź, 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 bo już tak.
Pewnie.
Indywidualnie, tak. O już y, dobrodziej ma jakąś y, panią. Tak. Panie Adamie, brat jeszcze nagrywa. No, nagrywa, nagrywa, nagrywa. Slavic Invasion. Piwnica jakoś. Piwnica Slavic Invasion. Możecie napisać do mojego brata, ja z nim rozmawiałem wczoraj. Obecnie jest w okolicach Chicago. Chicago czy Chicago, nie wiem jak to się mówi. E, siema panowie. No to już rozmawiamy. Jesteśmy oddolną inicjatywą.
Tak. Jak pani więcej tam szczegółów i się wziąć udział w wyborach, to tutaj
Tak. Tak, będzie pod tym filmem. Ja, ja, ja nagrywam siebie, nie panią. W tą stronę. Tak, tak, tak. No ludzie wolą być incognito.
yy, na przykład na YouTubie.
Widzicie?
Jaki ty masz kanał?
Boją się. E, mój kanał to jest tak w w w kropka podlasie dwadzieścia jeden kropka p l jest od razu przekierowanie do kanału Nasz Głos jeden.
O.
Ale wejdzie pani podlasie dwadzieścia jeden kropka p l i to już ma pani, wejdzie na tego YouTube'a od razu i będzie ten filmik, a pod tym filmikiem będzie numer telefonu do pani Ewy, która y, dysponuje tutaj od nas y, upoważnieniem do zgłaszania ludzi do komisji i też spoza, y, jak kogoś w Orli, nie wiem, w jakichś tych różnych miejscowościach zna pani, to są miejsca do o, siedemset złotych piechotą nie chodzi.
No. Tak. Są miejsca, można dorobić.
Zwłaszcza w Bielsku.
Dobrze, wzajemnie do widzenia.
Dziękuję, miłego dnia. Lecimy do Hajnówki.
Tak jest.
Spotykamy się z Państwem w Hajnówce. A teraz jest czas na... Czas na...
Teraz, teraz mi robisz zdjęcie.
Te, teraz będzie sesja zdjęciowa przy całym budynku dla pana Dobrodzieja. Pożegnaj naszych, naszych, naszych tutaj
Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Polaków w Polsce i za granicą.
I za granicą, oczywiście.
I, i, i w kosmosie. I w, we wszechświecie.
Bo będzie, będzie doktor Sławosz Uznański. Będzie nasz Polak drugim, no, na stacji orbitalnej.
Gdzie, gdzie będzie?
Będzie, jest już wybrany. Tak, będzie leciał w tym, w tym roku.
Sławosz, dziwne imię, ale podoba mi się.
Naprawdę. Doktor Sławosz Uznański.
Takie słowiańskie.
Znam, znaczy osobiście nie znam gościa, ale znam człowieka, który go zna.
Ale słyszałeś o nim coś, który go zna. O, no to już mamy, słuchajcie, wejście na orbitę.
Tak.
Na orbitę, na, na ten, na Księżyc.
No. Bo on, on jak chodził do szkoły średniej, to kochał się w takiej y, dziewczynie, która jest y, tam nieznacznie młodsza ode mnie, a ta dziewczyna jest córką, y, jest, jest córką mm, mojego kolegi, bardzo dobrego kolegi mojego ojca.
Tak? Tak, ruch oddolny. Młynarza. Ja już nic nie rozumiem.
I stąd wiem, stąd wiem, kim jest Sławosz Uznański.
Dla mnie zbyt, skompli- zbyt skomplikowane.
No to trzeba tam spauzować sobie, dzwonić.
Dobra, słuchajcie, pod tym filmem będzie numer do pani Ewy z Bielska Podlaskiego, która koordynuje zapisy, zbiera podpisy na Związek Słowiański i te inne komitety.
Tak. Tak.
Odmeldowujemy się i następne, następne widzenie Hajnówka.
Tak jest. Miłe, miłego dzionka. Hajnówka.
Sława.